Hej, witajcie w drugim odcinku z Clone Drone in the Danger Zone, gdzie będziemy kontynuować walkę na trybie Endless Mode i zobaczymy, jak nam pójdzie.
Uranium. I did not see this coming.
Jesteśmy na poziomie Uranium i teraz mamy naprawdę ciężkie stwory do walki, potwory. Tak jak widać, już do nas z laserów prują. Oraz także mamy ulepszone ogniste spearboty. Też trzeba będzie uważać na tych z tarczą, bo tak jak widać potrafią być dość problematyczni, jeśli chodzi o to. Zapomniałem, że mamy też ognisty oddech. To nam może też pomóc. Tarcza co jak co ich trochę będzie chronić, ale za dużo im to też nie pomoże. Trzeba też uważać na tych gości, bo oni są naprawdę skubani. Póki się uda ich zestrzelić z daleka, to nie będzie z nimi większego problemu. O ile my zaraz nie dostaniemy jakąś losową strzałą od nich.
No, thank you.
Została chyba tylko ich dwójka. Tak, od razu się uaktywnili. To są najgorsze roboty, jakie tylko mogą być. One potrafią używać jetpacków, boostów, skakać i wszystko.
Impressive.
Najgorsze, jeżeli mają łuk, to potrafią dosłownie robić skoki w powietrzu, przewroty i absolutnie wszystko. Myślę, że weźmiemy teraz większe rozszerzenie ognia przy strzałach. Co tu się stało? Ojej, już ostro prowadzą. Zielone jetpack boty. Ale na szczęście nie było z nimi większego problemu. Dobrze, pięknie rozwalono ognistym oddechem. Teraz tylko wystarczy tych łuczników przewalonych rozwalić. Jeszcze na pewno z tyłu zostało kilka.
Let the humans wasted life.
Tak. Można im ładnie w główki wycelować. Trzy główki. I pięknie. Po co się przemęczać na takich poziomach?
We must recycle.
No może weźmiemy jednak ten pancerz. To może się go uda wykorzystać i nie zginąć przy okazji na strzała od tego. Też trzeba uważać na gości z laserami. Boty.
I tak jak widać na późniejszych poziomach się dosłownie już tragedia dzieje. Ze wszystkich stron jesteśmy strzelani. Chociaż to nie jest jeszcze najwyższy poziom trudności, jaki jest. Liczę na to, że te roboty zachęcę do wejścia w lawę. Ale halo, tu jest lawa. No zobacz, tutaj pięknie można wejść. No <laughs> cudo.
Victory!
Też tak samo można wykorzystać jetpack i cios bokiem, żeby
Horrified robots the They look eager to strike.
lecieć na jetpacku i ścinać po prostu wszystkich naszych przeciwników. Ulepszę sobie teraz na mieczu rozprzestrzenienie ognia, więc będzie większa szansa, że jeżeli trafimy, to że zabijemy przeciwnika ogniem. Od razu na dzień dobry Flame Raptory, któremu zdjąłem cały pancerz, a dalej żyje. Wszyscy do nas strzały odbijają. Tak teraz myślę, jakby ich tutaj pozałatwiać. O, widać teraz tych odpalonych łuczników tu. Jak latają, koziołkują i wszystko. O nie, i się odpalił kolejny. Ich ustrzelić, czy cokolwiek z nimi zrobić, to jest ciężko. To był efekt odbijania strzału od strzału i odcięli mi jedyną rękę, której mogłem trzymać miecz i zostało mi dosłownie tylko kopanie. Nawet nie możemy już odbić strzału. Więc teraz możemy jedynie kopać i uderzać kopniakiem. Kopać i ziać ogniem. Halo, halo. Gdzie ty mi tu po mapie latasz? Chodź tu. Ogień czeka. Cały czas mnie tu obskakuje. Wow, wleciał na mnie od razu z całym pędem. I na szczęście pancerz nas uratował częściowo. Ale zawsze możemy się za to naprawić, używając jednego z naszych punktów. I tak wygląda naprawa w tej grze. Zostajemy zniszczeni i po prostu podmienieni.
Clone activated.
I jednocześnie też mamy uzupełniony pancerz. Bo nam została chociaż jedna część pancerza.
Myślę, że tutaj wprowadzę losowy ostrzał, ale no niestety nie wyszło. Ale gdzie ty mnie tu się pchasz? Wszyscy już tu latają obok mnie. Że jeszcze nie trafili, to jest cud. I co, ich dwójka została? Tak. I... Ujeny, spokojnie z tym młotem. Gdzie mnie ty tu od razu? Się uspokój. No.
With a laser raptor.
Myślę, że weźmiemy teraz kolejny upgrade młotek. Z młotka nie będziemy korzystać, no bo mamy już na maksa ulepszony miecz oraz łuk. Więc no, będziemy tylko z tego korzystać póki co. Full auto jak zwykle pomaga. I byle szybko wstać od tych strzałów. I tu już naprawdę nie wiadomo, co tu się dzieje często. Tutaj jakieś przewroty robią, kopniaki. Właśnie przeszedłem przez piłę i na szczęście nie zaliczyło tego jak cios. Bo by już mogło być po nas. Jakby nam nóżki odcięło. Spokojnie, gdzie się tu pchasz? Ognia dla wszystkich wystarczy. A, no jeszcze tu został jeden. Ja tu czekam, chodź do mnie. I ciachnięta ręka.
That's also on the lower floor.
No, zaczniemy po prostu ulepszać resztę drzewka tej technologii. O nie, zapędziłem się teraz w róg. Udało się podpalić mu nóżkę, to już nas nie będzie tak szybko gonił. A tego od razu przepalić. Dostaliśmy jeszcze raz po pancerzu. I pięknie gościu został spalony. Teraz by się przydało rozwalić tych łuczników. Może żebym sobie przeoszczędził energii, to rozwalę ich własną bronią. O ile nie będą robili 10 uników w powietrzu. No, pięknie. Drugie piętro. Warfare bot, ale na długo. Długo z nami nie powalczył. I trzecie piętro. Miły start.
Kto tam jeszcze został z dołu? Ale na spokojnie, jestem tu. Laser Raptor się schowamy za słupkiem i spróbujemy go z ognia strzelić. Albo postanowi sobie wejść cały i jeszcze będziemy do niego strzelać.
I am here for.
Młotek w ogniu. Firehammer. Tutaj może się jednak ukryję w rogu mapy, żeby przypadkiem mnie nie wystrzelili do tej lawy. Na spokojnie mogę tutaj sobie z wszystkimi poradzić, używając ognia i strzał. Mi się nigdzie nie spieszy, żeby stąd uciekać. Halo, halo, spadaj tu. No i cudo. Jedno z prostszych leveli.
This human is having fun.
Yes, a good way to spend your last moments.
Dobra, spróbujemy od razu bez rozdania punktu pójść.
Let's have a relaxing time by the riverside.
Delightful.
Watch some humans murdered outside the nest.
To niestety już taktyka nie wyjdzie taka, gdzie byśmy sobie zostali po prostu spokojnie. Tu się już dzieje tragedia.
Fatality.
I zostaliśmy ciachnięci idealnie w głowę. Pancerz nam nie pomógł za bardzo w tej sytuacji.
Activated.
No może jednak wydamy punkt na bota.
Clone created.
To nie będzie taki zły pomysł też.
Commentator, did you know that most humans have no clone backups?
Jesteśmy teraz na 31 poziomie.
What about
They don't act as replacements when one of them dies.
Then what are they used for?
I'm not sure.
A do tych nie ma co nawet strzelać, bo nie odbiją strzały przecież. Ale za to do nich z ognia można popruć. I troszkę nas popalili. I to tak festę. Ale dalej żyjemy, dalej mamy plucie ogniem. Jak my teraz w ogóle wyglądamy? <laughs> No nie za ciekawie. Oka już nie mamy. Cała ręka spalona, wszystko spalone. Najważniejsze, że jest jetpack i tułów. A już od nas jeden uciekł. Już będzie skakał jak powalony. Cały pancerz też od nas zdjęty został. Dobra, na tych teraz trzeba będzie uważać. Chociaż mam nadzieję, że ładnie skoczą sobie do lawy. Jak tak będą chcieli. No, <laughs> oczywiście, że wskoczą do lawy. Myślę, że zamiast naprawy siebie wezmę kolejnego klona. Jeżeli zginiemy,
Analysis thought. How long does it take to create a human?
to się od razu odrodzimy jako cali.
About 9 months to create the first version, then several years to teach it how to do things.
So long.
A tutaj można idealnie ich rozmieść samym ogniem.
Ale no niestety nie do końca nam wystarczył ten ogień. Jeszcze od razu lecą za nami, próbują z tą dzidą cokolwiek zrobić. Ale są popaleni trochę. No.
Victory.
Im to nie pomoże.
A glorious
Udało nam się przeżyć poziom, będąc całkowicie spalonym praktycznie.
Insania.
Jesteśmy teraz na poziomie Insanium.
My human.
Najwyższym poziomie trudności aktualnie dostępnym. I tak jak widać po masie zielonych botów, które na nas lecą z jetpackami, to faktycznie może być to problematyczne. Dobra, chwilę możemy tu postać, podładować energię. I skoczyć, zobaczyć. Spokojnie z tym mieczem, spokojnie. Jeny, z tym młotem też. Przecież nie chcecie nikomu krzywdy zrobić, co nie? Dobra, lecimy ponownie na filar. Podładować energię. Nigdzie się nie spieszy. Dobrze, jeden młot mniej. Dwa młoty mniej. Młoty też nam mogą pomóc czasem i zmieść dosłownie zielonych jetpackowych stąd. Jetpack, jetpack. Niestety ogień nie ma tak dużego zasięgu, jakbym chciał. Dobra, zawsze możemy ich też kopnąć i spalić wtedy. No. Jeszcze został młotek z jedną nogą. Ale mam nadzieję, że to już nie będzie problem. No, dokładnie. Teraz możemy jeszcze podładować sobie energię szybciej.
Sword bots in the back.
Can't lose.
Ulepszyć młotek, odblokować dzidę. O jeny, leci teraz masa tych robotów. Zostały same z mieczami, ale jak widać są ode mnie szybsze <laughs> i mają miecz. A ja nie mam za bardzo ani łuku, ani no nic.
I ciężko jest ich dość trafić z ognia. Ale tyle, co się da, to się da. O nie, jeszcze się zablokowałem tutaj. Dobra, ile ich jeszcze zostało? Trójka, dwójka. Piątka chyba jest, albo czwórka. Piątka dalej. A, no spokojnie, spokojnie z tymi mieczami. Gościu został przepalony na pół, ale żył, nie, już umarł. I po nóżce. Jeszcze może główka. Nie trafiłem, no nie. Poczekamy się, nie spieszy nigdzie. I to było ryzykowne. Dobra, całą mocą w niego poszedłem. Weźmiemy, odblokujemy sobie kolejne rzeczy, których i tak nie mogę użyć, bo nie mam dalej ręki. No, się robi coraz gorzej. Trochę poskaczę tu między platformami, to chociaż podładujemy energię. Zbierzemy ich wszystkich razem. I spróbuję po prostu przelecieć przez nich. I liczyć na to, że się trochę potłuką tam. Albo użyć ognia i uratować się w ostatnim momencie. Przypalił nam trochę głowę, ale dalej żyjemy. I niestety utrata nogi już była ostatnim, co nam brakowało. Ale mamy teraz możliwość wyboru wszystkich rodzajów broni. I na przykład można też z młota pokorzystać. <laughs> Chociaż nie pokorzystałem długo. No trzeba trochę teraz uważać, bo został nam ostatni klon. Ale niestety to jest gra, gdzie jak się raz ginie, to się ginie kolejny raz, kolejny raz i kolejny raz. Dobra, spróbuję po prostu zostać przy mieczu i uciec z tego miejsca. Ciachnął nas, ale dalej żyjemy. Zostaliśmy na posągu. Oni nie potrafią się do nas dostać na tym posągu. Ten zielony był blisko jedynie.
Fatality.
I zostaliśmy zmieceni od razu.
That was insane.
Yes, human.
Tak jak widać, mój rekord to 54, ale już tam naprawdę tragedia była. Kolejny odcinek to prawdopodobnie będzie story mode na trybie Insane. Myślę, że się podobało. Trzymajcie się. Cześć. Hej, jestem nowy na YouTubie. Jeśli chcesz pomóc rozwinąć mój kanał, możesz kliknąć teraz łapkę w górę. A jeśli chcesz zobaczyć więcej odcinków, nie zapomnij zasubskrybować. Dzięki wielkie, cześć.